Rząd ogłosił, że przedszkola i żłobki mogą zostać otwarte już 6 maja. Z taką decyzją nie zgadzają się władze Chorzowa, których zdaniem w aktualnej sytuacji nie ma możliwości zagwarantowania dzieciom bezpieczeństwa.
Sytuacja w kraju, jak i w regionie jest dramatyczna. Cały czas odnotowujemy wzrost zakażeń i osób hospitalizowanych. Województwo śląskie jest drugim pod tym względem województwem w kraju, więc otwarcie żłobków i przedszkoli w naszym mieście, w naszym regionie jest, uważam, decyzją absurdalną, jak cała ta decyzja rządu. Nie zdziwiłbym się, gdyby można było udostępnić pisanie matur młodzieży, którą się da zdyscyplinować, która jest świadoma sytuacji i jest w stanie spełnić reżimy wytyczne, którymi posługuje się ministerstwo. Natomiast nie ma możliwości, aby to wszystko zastosować w przedszkolach. Przecież wiemy, że dzieci nie da się zdyscyplinować, aby zachowały dystans 2 metrów od siebie. Dzieci w naturalny sposób instynktownie się grupują. W żłobkach trzeba dzieci przewijać. No, ja uważam, że akurat taka decyzja co do przedszkoli i żłobków jest decyzją skandaliczną. U nas w Chorzowie rozważamy możliwość otwarcia najwcześniej żłobków i przedszkoli po 18 maja. W tej chwili jesteśmy cały czas przed szczytem epidemiologicznym, w związku z tym takiej decyzji jeszcze o otwarciu na pewno w Chorzowie nie podejmiemy.
Jak podkreśla prezydent Chorzowa, decyzja o ewentualnym otwarciu żłobków i przedszkoli zostanie podjęta w porozumieniu z sanepidem w oparciu o sytuację epidemiczną w regionie oraz stan przygotowania placówek.